Welu, jak ten mecz z twojej perspektywy wyglądał, jakbyś go ocenił?
No źle wyszliśmy mecz, taka jest prawda, bo pierwsze 15-20 minut praktycznie Ruch rządził na naszym boisku i to wnioskowało o tym, że dostaliśmy bramkę na 1-0. Wiadomo, doświadczony zespół, który bardzo fajnie się broni, bardzo dobrze wyprowadza te kontrataki, co dzisiaj się pokazało. Myślę, że ta bramka nas zdobyła na 2-0, która była w ostatniej praktycznie sekundzie z pierwszej połowy. Na 2-0 później już ciężko nam się grało w drugiej połowie. Ruch miał swoje sytuacje, my też mieliśmy poprzeczkę. Szkoda, że nie padła ta kontaktowa bramka, bo myślę, żeby się jeszcze bardziej ciekawie zrobiło na boisku. A tak Ruch strzelił na 3-0, już było po meczu.
No wiadomo, ostatnio była dobra seria, teraz jest jedna porażka i chyba nie ma co się też załamywać za bardzo.
Nie, nie, broń Boże, nie, bo powiedzieliśmy sobie, trener nam już jasno powiedział, tak na ciepło, jak to się mówi, o co mu chodzi. Mi też mówię, musimy podnieść głowy do góry, mamy tydzień czasu, teraz czeka nas bardzo, bardzo ciężki mecz w Zabrzu. Wiadomo, że Górnik jest na razie na ostatnim miejscu, będzie wszystko chciał zrobić, żeby z nami się odkuć. Ja mówię, musimy się, mówię, podnieść głowę, musimy dobrze trenować ten tydzień, żeby dobrze wykorzystać go, żeby pojechać tam i wygrać, bo myślę, że nas stać, żebyśmy tam wygrali. Jeżeli mówimy o tym, że nie było sytuacji, no takich może atakowych jak stuprocentowych nie było, bo Ruch takie sytuacje miał. Nie wiem, czego nam zabrakło, bo tak z boku, bo siedziałem na ławce, to wyglądało tak, że Ruch tak żwawie się rusza od nas, tak, że praktycznie każdą drugą piłkę, która gdzieś spadała albo w środek boiska, albo w boczną strefę boiska, to Ruch zbierał i z tego szły bardzo, bardzo, bardzo groźne sytuacje. Mówię, no szkoda, że nie wpada ta kontaktowa bramka, bo chyba tam Tomi Bożyć uderzył, w poprzeczkę trafił, tak? No myślę, że bylibyśmy w stanie jeszcze losy tego meczu jakoś tam odwrócić na naszą korzyść, chociaż przynajmniej zremisować, a tak dostaliśmy taką dotkliwa porażkę, bo 3-0 ostatnio przegraliśmy to z Cracovią, tak? W zeszłym sezonie mówię, no trzeba zrobić wszystko, żeby się podnieść, bo sztuka jest się po takiej porażce podnieść, tak? No Ruch wykorzystał sytuację, którą miał. Pierwszy wiedzieliśmy, uczuleni byliśmy przez cały tydzień, że Ruch bardzo dobrze wykonuje stałe fragmenty gry i niestety, no, nie przykryliśmy w polu karnym, to nam się nie zdarza pierwszy raz. Dostaliśmy bramkę na 1-0, a powtarzam, że jak się w zespole ma takich zawodników jak Surma, Zieńczuk, Młody Lipski, czy Stępiński, czy Iwański, to są szczególnie ci starsi, doświadczeni bardzo zawodnicy, mówi, to zęby zjedli na Ekstraklasie, także, że mówię, wiedzieli, jak mają się ustawić i tylko nas punktowali, tak? No powiem szczerze, że jak graliśmy pierwszy mecz w tym sezonie w Chorzowie, gdzie wygraliśmy 2-0, to tak obawiałem się o przyszłość Ruchu Chorzów po tym meczu, bo Ruch nie wyglądał dobrze w tym meczu, ale widać jednak, że pan Fornalik bardzo fajną pracę tam wykonuje, połączenie, jak pan powiedział, młodości z doświadczeniem. Doszedł im Stępiński, który też im robi bardzo dobrą robotę z przodu, utrzymuje te piłki, także dzisiaj byli od nas lepsi, ale mówię, no jeszcze zostało nam w tym sezonie, w tej rundzie 5 kolejek, trzeba robić bardzo ciężkich meczów, trzeba robić wszystko, żeby jak największą ilość punktów zdobyć, bo wiadomo, wszyscy wiemy, jak się gra później na wiosnę, że jest dużo, dużo ciężej. Nie?